Piątek 30 października był pierwszym dniem w dotychczasowej historii Wojsk Obrony Terytorialnej, kiedy wszyscy żołnierze tej formacji otrzymali wezwania do stawiennictwa w swoich jednostkach. Powodem wezwania była konieczność odbycia szkoleń przez jak największy stan osobowy oraz zaplanowanie działań w ramach operacji Trwała Odporność do końca tego roku. Żołnierze 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej, którzy stawili się w miniony weekend w swoich jednostkach do późnych godzin popołudniowych 1 listopada, uczestniczyli w szkoleniach przeciwkryzysowych, medycznych, przeciwepidemicznych, a także z topografii wojskowej, mających na celu przygotowanie ich do realizacji zadań w dłuższej perspektywie czasowej. Szersze niż do tej pory powołania ochotników mają na celu jeszcze większe niż dotychczas zaangażowanie wojska w działania przeciwkryzysowe. Terytorialsi będą wykonywać zadania przeciwepidemiczne we współpracy z wojskami operacyjnymi, rozszerzając tym samym zakres wykonywanych zadań. Główny wysiłek żołnierzy 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej jest skierowany i nadal będzie utrzymywany na wsparcie służby zdrowia i służb sanitarnych. Żołnierze codziennie wykonują wymazy na 17 punktach w województwie łódzkim. 40 żołnierzy ochotników zostało właśnie przeszkolonych do pracy na punktach wymazowych, gdzie będą wspierać służbę zdrowia pobierającą wymazy w zakresie prac administracyjnych. Codziennie łódzcy terytorialsi pomagają policjantom w monitorowaniu przestrzegania kwarantanny. Tymczasem od piątku 23 października żołnierze 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej wspierają w organizacji i działaniu punkty wymazowe Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego w Łodzi. Wykonują wymazy i czynności administracyjne. Od czwartku 22 października łódzcy terytorialsi wspomagają także pracę punktu SPZOS w Pajęcznie. Z kolei od poniedziałku 26 października liczba punktów wspieranych przez żołnierzy wzrosła do 15. Żołnierze WOT nieustannie realizują misję wsparcia służb medycznych i społeczeństwa w tej trudnej sytuacji. Żołnierze 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej po raz kolejny odpowiedzieli też na apele Narodowego Centrum Krwi, wspierając honorowe krwiodawstwo. Pod koniec października łódzcy terytorialsi oddali w sumie 22,5 litra krwi. W szeregach żołnierzy są osoby, które przeszły też zakażenie koronawirusem i przygotowują się także do oddania osocza, które pomoże ratować życie osób, które najciężej przechodzą chorobę COVID-19. Łódzcy terytorialsi nieustannie zaangażowani są w działania przeciwkryzysowe, mające na celu wzmocnienie funkcjonowania służby zdrowia, organów sanitarnych, policji oraz administracji samorządowej.